Witam, podsumowanie tygodnia 77. Jest to rekordowy tydzień, który w sumie no ja się nie spodziewałem, że to będzie rekord, a jednak się stało. I o ile to pobite jest, to jest hicior. To jest naprawdę hicior, wam powiem. I z 7,60 pobite, czyli ja przez długi czas w ogóle nie dochodziłem do tej granicy, nie? No, ale w końcu się udało. W końcu się udało. Była wycieczka. Też tam ładnie, bo były aktywności różne. Naprawdę aktywnie spędzony wyjazd. I rowerki, i dużo spacerowania, i dużo zwiedzania, bo taką trochę wycieczkę objazdową sobie zrobiliśmy. Radzymin Chełmiński, naprawdę mocne zaskoczenie, fajnie tam, naprawdę polecam zamek sobie zwiedzić. I za bardzo ludzi nie ma i kurde łatwo tam dojechać. W sensie fajne drogi są. Potem pojechaliśmy do Grudziądza. Grudziądz natomiast, no... Myślałem, że będzie lepiej, nie? A to tak trochę niezadbane. Takie trochę wymierające miasto jest. Szkoda. Tam można mega dużo rzeczy zrobić. Mają Wisłę, a nad Wisłą nic. Żadnych barów, żadnych to. Nic tam nie ma. Jest wygolona trawa i tyle. A tam, no naprawdę, można jakąś plażę pyknąć, to, tamto, leżaki, bary. A tam nic. Naprawdę, no łyso. No, szkoda. No i docelowo pojechaliśmy sobie do Ostródy. W Ostródzie jest takie jeziorko dręwieckie z rzeki Dręwiec. Także troszkę sobie popływaliśmy właśnie na rowerkach. No i ostatniego dnia na Olsztyn, na powrocie. Olsztyn naprawdę fajny. Ja miałem jakieś w ogóle głupie przeczucie, że Olsztyn to też takie wymarłe miasto, ale kurde, fajnie tam jest. No też w sumie może nie byłem w jakichś tych bardziej turystycznych miejscach, ale no naprawdę fajnie i dużo parków i fajnie zadbane wszystko. No, Olsztyn naprawdę na plus. Ta Ostróda też, w ogóle trafiliśmy na dni Ostródy, także naprawdę pozytywnie. O aktywnym wypoczynku to już mówiłem. Jestem zadowolony z tego w ogóle.
Z tych aktywności. No ale właśnie, trzeba też coś tu zgonić, bo panel biznesowy, no leży i kwiczy. Kurde, no nie mogę się za to zabrać. Nie mogę się zabrać, nie? Ja jak już coś zacznę, to już jest dobrze, ale zanim zacznę, to jest tragedia. Nie mogę nic zrobić, ty. No i właśnie sobie tak pomyślałem, że mega ciężko jest zrobić 10 punktów w dni roboczy. Kurde, to ja pierdziel. To jest tak. Idę do roboty, nie? Jeśli pojadę rowerem, 4,7 punkta mam z samej roboty. Potem szachy 0,5. No powiedzmy jakieś jeszcze głupoty porobię. Powiedzmy mam 5. 5 mam z głupotami, nie? Z jakimiś witaminami, z kremami i tak dalej. Mam 5. To potem tak jest. Angielski 0,5 punkta. Nie? Czyli mam 5,5. Potem powiedzmy szachy zrobię. Kolejne pół. To już mam 6. I wracam o 17. Robię trening 7. Nie? Mam 7. Robię rozciąganie nawet pół godziny. Albo no już dla pewnego rachunku robię rozciąganie 20 minut. 7,5, nie? Jak nofap jest, no to tam 0,4, bo pochrzaniłem to teraz mocno. Czyli prawie 8 punktów. A tyle rzeczy zrobione, nie? To jest no nierealne, kurde, nierealne. To jest, żeby 10 wrzucać. Ja pierdzielę, no chyba, żebym chodził do roboty na 8 godzin. To wtedy może tam. Na 9. To może bym 9 robił punktów, ale 10 to jest no po prostu... No ja może i bym mógł jeden dzień taki zrobić, ale to ja bym się zajechał. No i 7,87. To jest to. Czyli o 27 dziesiątych, nie? 27. 27 punktów przebite. Srogo. No wiem, tutaj może po tym wykresie to nie będzie się tak wydawało, ale... No ale było, nie? Nie wiem, co tu tak naprawdę podbiło. Rozciągany nie zrobiony. Angielski zrobiony, to zrobione. No może jakieś poboczne rzeczy były robione. I dlatego, nie? Których tu w ogóle nie wpisuję.
No, ale fajnie, fajnie. Od razu jak poszło do góry średnio, nie? Jestem ciekaw, czy może się zakręcimy pod siódemkę nawet. Pod koniec projektu, nie? Jeszcze zostało tam chyba ze 150 dni. No, jest to możliwe. No, bym musiał... Teraz bym musiał nie spadać z tą średnią. A nawet powyżej 8 robić. Często. No dobra, to by było tyle na tyle. A jest to możliwe, żebym tak robił, nie? Wystarczy, że przycisnę w weekendy, naprawdę. No, wystarczy, że przycisnę w weekendy. Tu już szachy prawie dogonione. No, z tym to jest akurat słabo, nie? Z bieganiem. Biegania to ja już chyba nie dogonię. Ale więcej się ruszam teraz. Więcej się ruszam, naprawdę. I jakieś rowerki, nie rowerki. Dzisiaj znowu idę na rower. Także fajnie. No i chudny, nie? Cały czas chudny. Powolutku, powolutku, ale chudny. No dobra, to by było tyle na tyle. I do następnego.